Cztery powody, dla których warto wykonywać próbki. Pierwszy powód: precyzyjne dopasowanie rozmiaru. Próbka pozwala upewnić się, że Twoje oczka są zgodne z podanymi w instrukcji. Jeżeli różnią się od wzoru, gotowy projekt może być za duży, za mały lub mieć inny kształt. Jej stworzenie sprawia, że zaoszczędzasz czas na niepotrzebnym pruciu. Druga sprawa. Sprawdzenie, jak wygląda gotowy ścieg. Próbka to naprawdę najlepszy sposób na to, żeby ten ścieg już sobie przećwiczyć, wypróbować. Pozwala też ocenić, czy dobrana włóczka rzeczywiście nadaje się do tego ściegu, czy ścieg podkreśla piękno tej włóczki. Kolejna sprawa, wypróbowanie Twoich szydełek. Jeżeli chcesz dobrać włóczkę, która jest innego rozmiaru niż ta podana we wzorze, naprawdę warto tę próbkę zrobić, bo może się okazać, że potrzebujesz użyć szydełka delikatnie większego, co zdecydowanie zwiększy komfort Twojej pracy i zapobieże późniejszemu pruciu. I wreszcie gotową próbkę możesz uprać, dzięki czemu, jeżeli planujesz właśnie pranie późniejszych wyrobów, wiesz, jak dana włóczka się zachowuje, czy się skurczy, czy raczej właśnie rozciągnie. Próbka robiona szydełkiem jedynie o pół rozmiaru mniejszego już powoduje, że powstaje nam kwadrat o wielkości dziesięć procent mniejszy. Daj znać, czy i Ty będziesz robić teraz próbki.